Dziś o Imperium Rzymskim, jego władcach, mieszkańcach, granicach, religii. Zapraszam. Pryncypat wprowadzony przez Oktawiana Augusta zakończył okres wojen domowych. W Rzymie zaczął się czas określany mianem Pax Romana, czyli pokoju rzymskiego. Był to okres dobrobytu i spokoju, zarówno tego wewnętrznego, jak i na granicach. Oktawian August jako pierwszy senator, czyli princeps, lub mówiąc inaczej cesarz, stał na czele państwa. Swoją władzę oparł na armii, która w połowie składała się z obywateli rzymskich, którzy służyli w legionach, a w połowie z mieszkańców prowincji, którzy służyli w oddziałach posiłkowych. Aby łatwiej sprawować władzę nad tak dużym terytorium, całe państwo podzielono na prowincje, na czele których stali namiestnicy, wyznaczeni przez cesarza lub senat. Ciekawostka? To ołtarz pokoju. Oktawian August ślubował jego powstanie po powrocie z kampanii wojennych w Hiszpanii i Galii w trzynastym roku przed naszą erą. Wykonano go z marmuru. Budowę ukończono dopiero w dziewiątym roku przed naszą erą. Wtedy nastąpiła jego konsekracja. Stał on na polu marsowym w Rzymie. Był ozdobiony płaskorzeźbami przedstawiającymi zarówno wydarzenia historyczne, jak i sceny z mitologii. Otaczało go marmurowe ogrodzenie na planie prostokąta, które także pokrywały płaskorzeźby. Niestety ołtarz nie zachował się do naszych czasów, ale dzięki licznym fragmentom oryginalnych płaskorzeźb udało się go odtworzyć w pierwszej połowie dwudziestego wieku. Oktawian August zmarł, nie pozostawiając po sobie męskiego potomka. Władzę w państwie sprawowała dynastia julijsko-klaudyjska, czyli krewni Augusta lub potomkowie jego żony Liwii z pierwszego małżeństwa. W tym czasie kraj dobrze się rozwijał i nie dochodziło do większych niepokojów. W zasadzie tylko dwóch władców przeszło do historii jako bezwzględni tyrani i zbrodniarze, a byli to Kaligula i Neron. Szczyt rozwoju Rzymu przypadł na drugi wiek naszej ery. Panowali wtedy władcy z dynastii Antoninów, na przykład Hadrian i Antonin Pius. Wtedy to władca wyznaczał osobę, która ma po nim objąć rządy w państwie. Jeśli nie był to nikt z rodziny, aby móc przekazać mu władzę, adoptował go. W starożytnym Rzymie istniało niewolnictwo. Niewolnikami stawali się jeńcy wojenni, osoby porwane przez piratów, ale też wolni obywatele, którzy z jakichś powodów tracili prawa obywatelskie. Status niewolnika przechodził z rodziców na dzieci. Niewolnik był traktowany jak rzecz należąca do właściciela, który mógł nim dowolnie rozporządzać. Niewolnik nie miał praw politycznych ani osobistych. Nie mógł też wejść w związek małżeński, wolno mu było jedynie za zgodą właściciela żyć w konkubinacie. Byli oni główną siłą roboczą w rolnictwie, zwłaszcza w rozległych latyfundiach należących do bogatych Rzymian. Pracowali od świtu do nocy, czasem nawet zakuci w kajdany. Za swoją pracę nie dostawali wynagrodzenia, a jedynie skromne pożywienie. Każdą oznakę nieposłuszeństwa surowo karano. Sytuacja niewolników w miastach była nieco lepsza. Pracowali jako kucharze czy nauczyciele. Żyjąc w domach swoich właścicieli mogli próbować zjednać sobie ich sympatię, a dzięki temu nawet uzyskać wyzwolenie.
Wyzwolonego niewolnika określało się mianem wyzwoleńca. Byli oni wolni, ale nie posiadali obywatelstwa rzymskiego. Dopiero dzieci wyzwoleńców miały pełne prawa obywatelskie. Zdarzało się, że wyzwoleńcy dzięki handlu zyskiwali ogromne majątki, a potem także wpływy na dworze cesarskim. Ciekawostka? Takie tabliczki były noszone przez niewolników. Zapisywano na nich informacje o właścicielu i o tym, gdzie należy odprowadzić zbiegłego niewolnika. Tak duże państwo jak Imperium Rzymskie to różne ludy i kultury. Z tego powodu ważna była romanizacja. Tym terminem określa się rozpowszechnianie rzymskiego systemu politycznego i kultury w podbitych prowincjach. Językiem łacińskim posługiwano się na zachodzie imperium, na wschodzie zaś dominowała greka. Mimo to na obszarze całego kraju językiem urzędowym była łacina. Bez jej świetnej znajomości można było zapomnieć o jakiejkolwiek karierze w administracji. Z łaciny wykształciły się języki romańskie, na przykład włoski, hiszpański czy portugalski. Mieszkańcom prowincji stopniowo przyznawano obywatelstwo. Na początku tylko elitom z miast. Z kolei ludzie ze wsi mogli je uzyskać poprzez służbę w armii. Ostatecznie w dwieście dwunastym roku na mocy edyktu cesarza Karakalli obywatelstwo rzymskie przyznano wszystkim wolnym mieszkańcom cesarstwa. Ważna była też urbanizacja. Na wschodzie kraju rozbudowywano miasta już istniejące, a na zachodzie założono wiele nowych ośrodków miejskich. Często przy tym wzorowano się na Rzymie. Z czasem wykształcił się model miasta rzymskiego i to właśnie na nim wzorowano się przy zakładaniu nowych miast. Swoją dojrzałą postać model ten osiągnął za panowania Oktawiana Augusta. Każde miasto musiało posiadać plac otoczony kolumnami. Był to centralny punkt w mieście. Oczywiście było to odwołanie do Forum Romanum, najważniejszego placu starożytnego Rzymu. Wokół niego znajdowało się wiele najważniejszych budynków administracyjnych i świątyń, na przykład świątynia Saturna. Wznoszono tu także łuki triumfalne. Do dziś zachował się łuk Septymiusza Sewera. Nowo założone miasto musiało posiadać świątynię na wysokim podium, która byłaby poświęcona najważniejszym bóstwom rzymskim, czyli Trójcy Kapitolińskiej. Chciałbym pokazać Ci jeszcze termy, czyli rzymskie łaźnie publiczne. Wstęp do nich mieli wszyscy bez względu na status majątkowy. Znajdowały się tu baseny z ciepłą i zimną wodą, ale też sale gimnastyczne, pokoje do gry w kości czy biblioteki. To, co widzisz, to najlepiej zachowane termy, jakie przetrwały do naszych czasów. Znajdują się one w mieście Bath w Wielkiej Brytanii, a powstały w pierwszym wieku naszej ery. A tak wyglądały ulice w Rzymie. Zabudowa była zwarta, z charakterystycznymi kamienicami określonymi jako insula. Jako że ulicami często płynęły nieczystości, dla pieszych zrobiono specjalne kamienne stopnie, by mogli po nich przekraczać ulice, a z drugiej strony umożliwiały one przejazd wozów.
Gdy władzę w cesarstwie przyjął Oktawian August, imperium było olbrzymie. Mimo to twórca pryncypatu zdobył jeszcze ziemię między Renem a Łabą i założył tam nową prowincję, którą nazwał Germanią. Te tereny nie pozostały długo w granicach cesarstwa, gdyż już w dziewiątym roku naszej ery tamtejsi mieszkańcy pokonali wojska rzymskie, zmuszając je do odwrotu. Nieliczni następcy Oktawiana Augusta próbowali zwiększyć zasięg kraju. Klaudiusz w połowie pierwszego wieku naszej ery podbił część Brytanii, a Trajan na początku drugiego wieku naszej ery zajął Dację, czyli tereny położone na północ od Dunaju. Dziś jest to obszar Rumunii. Znaczna większość władców skupiała się jedynie na utrzymaniu aktualnego stanu posiadania imperium. Zwłaszcza że podboje wiązały się ze znacznymi kosztami, a to mogło negatywnie wpłynąć na rzymską gospodarkę. Nie chciano też dopuścić do wzrostu popularności konkretnych rzymskich wodzów, którzy podczas podbojów odnosiliby zwycięstwa. To kolumna Trajana. Wybudowano ją w sto trzynastym roku, by uczcić zwycięstwo cesarza nad Dakami. Kolumna ma czterdzieści metrów wysokości i jest pokryta płaskorzeźbami, które ukazują aż sto pięćdziesiąt pięć scen z dwóch wojen Rzymian z Dakami, jakie toczyły się od sto pierwszego do sto szóstego roku. Zaczyna się przygotowaniami wojennymi przez zdobycie stolicy i śmierć króla Sarmizegetusy. Początkowo na szczycie kolumny znajdował się posąg cesarza, ale w czwartym wieku naszej ery go usunięto, a w szesnastym wieku ustawiono tu figurę świętego Piotra, która stoi po dzień dzisiejszy. Druga połowa pierwszego wieku naszej ery to czas, gdy granice imperium zaczęto wzmacniać systemem fortyfikacji zwany limesem. Słowo to pochodzi z łaciny i oznacza drogę. Podstawą tego systemu były warowne obozy rzymskie, zakładane w ważnych strategicznie miejscach. Początkowo były one drewniane, z czasem jednak dobudowywano kamienne umocnienia. Część z tych obozów rozrosła się, dając początek miastom. Nad Renem i Dunajem powstawały drewniane palisady, wały ziemne i fosy. A w Wielkiej Brytanii w latach sto dwadzieścia jeden do sto dwadzieścia dziewięć wzniesiono długi na sto siedemnaście kilometrów wał Hadriana, od imienia cesarza, który kazał go wybudować. Miał on postać dwóch kamiennych murów, a przestrzeń między nimi wypełniono gliną i kamykami. Miał on pomóc bronić granice imperium przed plemionami Piktów z Kaledonii, czyli terenów dzisiejszej Szkocji. Między obozami rzymskimi na granicach cesarstwa wznoszono wieże strażnicze. Pełniły one podwójną funkcję, obronną i jako stanowisko obserwacyjne. Limes z założenia nie był barierą mogącą powstrzymać silny atak. Miał raczej pozwolić na kontrolę osób i towarów przemieszczających się do i z cesarstwa. Z ludami barbarzyńskimi utrzymywano kontakty handlowe. Przez tereny polskie wiódł szlak bursztynowy prowadzący od Bałtyku nad Adriatyk. Bursztyn był w tamtych czasach bardzo cenny, to też sprowadzono go w dużych ilościach.
Rzymski panteon zmieniał się. Dołączano do niego bóstwa ludów sąsiednich. W czasie wojny modlono się do bóstw wrogów, aby ich opuściły i zamieszkały w Rzymie. Początkowo silne były wpływy greckie. Przyjęto chociażby greckiego Apollina czy Heraklesa, którego nazwano Herkulesem. Po drugiej wojnie punickiej coraz bardziej popularne były kulty wschodnie. Kult bogini Kybele z Azji Mniejszej, kult Izydy i Serapisa z Egiptu, czy boga Mitry z Iranu, czczonego jako boga światłości i słońca. W okresie pryncypatu doszedł do tego kult cesarski, który miał jednoczyć państwo. W czterdziestym drugim roku przed naszą erą zamordowanego Juliusza Cezara uznano za boga, a Oktawian przedstawiał się jako syn boskiego Juliusza. Kolejnych zmarłych władców także uważano za bóstwa. Zapamiętaj najważniejsze. Zaprowadzony przez Oktawiana ustrój pryncypat utrzymał się przez blisko trzysta lat. Podstawą rządów cesarzy była przede wszystkim kontrola nad armią. Już za rządów Oktawiana imperium odeszło od polityki podbojów. W zamian wdrożono ideę pokoju rzymskiego, pax romana, stabilizacji wewnętrznej i zewnętrznej. Wzdłuż granicy państwa stopniowo wznoszono system umocnień, limes, który pozwalał kontrolować przepływ ludzi i towarów. W prowincjach imperium szybko zaczęły się rozwijać miasta, urbanizacja, a ich mieszkańcy przyjmowali język i zwyczaje Rzymian, romanizacja. Elitę społeczeństwa rzymskiego stanowiły stany senatorski i ekwicki, których członkowie mieli wyłączność na pełnienie najwyższych stanowisk. Rzymianie byli politeistami. Ich panteon kształtował się stopniowo, a istotą pobożności było odprawianie kultu. W okresie pryncypatu stopniowo rozwijał się kult cesarski.